Czy wiesz coś, o czym prawie nikt nie mówi? O tym, jak po 60. roku życia zarówno twój wzrok, jak i umysł zaczynają działać wolniej. Nie mam na myśli żadnej choroby, lecz codzienne sytuacje. Otwieranie oczu rano i widzenie wszystkiego zamglonego przez kilka minut. Wchodzenie do pokoju i zapominanie powodu albo patrzenie na ekran przez chwilę i odczuwanie zmęczenia oraz pieczenia oczu. To coś rzeczywistego. Nie chodzi tu wyłącznie o upływ czasu i nie jest to coś, z czym powinieneś się po prostu pogodzić. Istnieje fakt, który może przykuć Twoją uwagę. Niedawne badania opublikowane w Journal of Nutrition and Healthy Aging ujawniły, że ponad 92% osób powyżej 65 lat ma niedobór co najmniej jednego niezbędnego składnika odżywczego, którego organizm potrzebuje, aby regenerować oczy i mózg podczas snu, a nie w ciągu dnia. Innymi słowy, każdej nocy organizm nie ma wystarczających elementów, by odbudować komórki związane z pamięcią i ożywić suche lub zmęczone oczy. I prawie nikt o tym nie mówi. Nazywam się Dr Alejandro Galarza. Jeśli oglądasz te treści po raz pierwszy, cieszę się, że tu jesteś i zachęcam do subskrypcji, jeśli chcesz pozostać bardziej skoncentrowany, mieć lepszy wzrok i energię po 60. Dziś porozmawiamy o sokach, ale nie o byle jakich, lecz o czterech naturalnych napojach, które nowoczesna nauka udowodniła, że mogą pobudzić Twój umysł i wzrok podczas snu. Bez tabletek, bez suplementów, tylko naturalne produkty odpowiednio połączone i spożywane w odpowiednim momencie. Wydaje się to proste i rzeczywiście takie jest, ale efekty mogą być imponujące. Widziałem wiele osób, które przeszły od częstych zapomnień i zmęczenia wzrokowego do budzenia się z większą jasnością umysłu i wyraźniejszym widzeniem, wszystko dzięki włączeniu odpowiedniego soku do swojej rutyny przed snem. Chcę więc opowiedzieć Ci, co naprawdę dzieje się w Twoim ciele i w jaki sposób te cztery potężne soki mogą Ci pomóc. Zacznijmy od pierwszego, który prawdopodobnie jest najbardziej znany. Gdybym miał wymienić sok, którego większość dorosłych po 60 nie wykorzystuje wystarczająco, byłby to sok z marchwi, a nie powinno tak być. Ten naturalny napój jest jednym z niewielu, który odżywia bezpośrednio zarówno siatkówkę, jak i obszar mózgu odpowiedzialny za pamięć i koncentrację, znany jako kora przedczołowa. Wyjaśniam, jak działa. Marchewki zawierają dużą ilość beta-karotenu, który organizm przekształca w witaminę A. Ta witamina jest kluczowa dla zdrowia siatkówki, zwłaszcza komórek fotoreceptorowych odpowiedzialnych za widzenie w słabym świetle. Kiedy organizm nie otrzymuje wystarczającej ilości witaminy A, te komórki zaczynają się degenerować, co może powodować rozmyte widzenie, suchość oczu lub trudności w widzeniu nocą. Coś bardzo powszechnego z wiekiem. Ale to nie wszystko. Sok z marchwi jest również bogaty w luteinę i zeaksantynę, dwa pigmenty roślinne, które chronią plamkę żółtą, część oka odpowiedzialną za utrzymanie wyraźnego widzenia centralnego.
Te związki nie tylko zapobiegają dalszym uszkodzeniom oczu, lecz także pomagają oku regenerować się po wieloletnim narażeniu na ekrany lub światło słoneczne. Teraz przejdźmy do mózgu. Sok z marchwi zawiera naturalną substancję zwaną falkarinolem, która chroni błony neuronów i zmniejsza stan zapalny tkanki mózgowej. Badanie opublikowane w roku 2021 w Frontiers in Aging Neuroscience wykazało, że codzienne spożywanie soku o wysokiej zawartości beta-karotenu poprawia pamięć roboczą i zdolność przypominania sobie informacji u osób powyżej 65 lat, zwłaszcza u tych, które wykazywały wczesne oznaki pogorszenia funkcji poznawczych. W tym samym badaniu osoby, które piły 250 ml soku z marchwi każdego ranka przez 8 tygodni, osiągnęły 13% poprawę w testach pamięci w porównaniu z grupą, która otrzymała placebo. Może wydawać się to niewielką różnicą, ale oznacza różnicę między zapomnieniem imienia sąsiada, a dokładnym przypomnieniem sobie, gdzie zostawiłeś klucze. A teraz prawdziwy sekret. W przeciwieństwie do większości soków, sok z marchwi ma szczególną cechę. Jest rozpuszczalny w tłuszczach. Oznacza to, że twój organizm lepiej przyswaja jego składniki odżywcze, gdy połączysz go z jakimś zdrowym tłuszczem, na przykład łyżeczką oliwy z oliwek lub kilkoma orzechami. Jeśli zdecydujesz się włączyć sok z marchwi do codziennego życia, oto moja rada. Przygotowuj go świeżo każdego ranka, używając od 2 do 3 średnich, obranych marchewek i wyciskaj je. Jeśli chcesz dodać trochę odmiany, dodaj mały plasterek imbiru lub odrobinę cytryny, aby zwiększyć zawartość witaminy C. Najważniejsze, pij go podczas śniadania. Spożycie czegoś zawierającego zdrowy tłuszcz, nawet pełnoziarnistej grzanki z awokado, może zrobić dużą różnicę. Kiedy organizm otrzymuje odpowiednią kombinację składników odżywczych i energii, oczy się aktywują, umysł się wyostrza, a początek dnia całkowicie się zmienia. Teraz przejdźmy do napoju o głębokim czerwonym kolorze, który może być jeszcze bardziej korzystny, szczególnie jeśli cierpisz na mgłę umysłową lub problemy z krążeniem. Ma intensywny smak, lekko ziemisty i szybkie działanie. Mówię o soku z buraka. Bądźmy szczerzy, wiele osób po 60 roku życia nie kojarzy krążenia z pamięcią lub rozmytym widzeniem, choć powinno. Bez odpowiedniego przepływu krwi mózg i oczy nie otrzymują wystarczającej ilości tlenu do prawidłowego funkcjonowania. Tutaj z pomocą przychodzi burak, korzeń bogaty w naturalne azotany. Gdy pijesz jego sok, azotany przekształcają się w tlenek azotu, cząsteczkę, która wysyła sygnały do naczyń krwionośnych, aby się rozluźniły i rozszerzyły. Proces ten, zwany wazodylatacją, umożliwia łatwiejszy przepływ natlenionej krwi do mózgu i siatkówki, dostarczając im paliwa potrzebnego do regeneracji, zwłaszcza podczas nocnego odpoczynku. Badanie opublikowane w roku 2020 w Nitric Oxide Journal wykazało, że osoby powyżej 60 roku życia, które codziennie spożywały sok z buraka, doświadczały lepszego krążenia mózgowego, zwłaszcza w płacie czołowym, obszarze związanym z koncentracją, podejmowaniem decyzji i pamięcią krótkotrwałą. W tym samym badaniu już po 4 tygodniach uczestnicy reagowali szybciej i wykazywali większą uwagę podczas testów poznawczych.
Jeśli chodzi o wzrok, tlenek azotu pełni również kluczową rolę. Pomaga utrzymać małe naczynia krwionośne siatkówki, zapobiegając uszkodzeniom mogącym prowadzić do zwyrodnienia plamki żółtej. Kolejne badanie, opublikowane w roku 2019 w Journal of Ocular Pharmacology and Therapeutics, potwierdziło, że zwiększenie produkcji tlenku azotu dzięki sokowi z buraka utrzymuje grubość siatkówki i zmniejsza stres oksydacyjny u osób starszych. To, co najbardziej wyróżnia sok z buraka, to jego szybkie działanie. W przeciwieństwie do składników odżywczych, które potrzebują tłuszczu do wchłaniania, tlenek azotu zaczyna powstawać w mniej niż pół godziny po jego wypiciu. Przekłada się to na bardziej skoncentrowany umysł, lepszy przepływ krwi i wyraźniejsze widzenie, czasem już tego samego dnia. Oczywiście wyniki mogą się różnić, ale jeśli ostatnio odczuwasz spowolnienie myślenia lub twoje oczy wydają się napięte czy zmęczone pod koniec dnia, może to być naturalny impuls, którego potrzebowałeś. Polecam przygotować go w ten sposób. Weź średniego, surowego buraka. Obierz go, pokrój na kawałki i wyciśnij razem z małym jabłkiem lub połową pomarańczy, aby zrównoważyć smak. Pij między drugą a czwartą po południu, właśnie wtedy, gdy większość osób odczuwa spadek energii i jasności umysłu. Możesz połączyć go z lekkim spacerem, aby wzmocnić krążenie. Nawet bez tego jest bardzo skuteczny. Jeden kubek dziennie może dostarczyć mózgowi i oczom natlenionej krwi, której tak bardzo potrzebują. Teraz przyjrzyjmy się innej formie mocy. Takiej, która działa od wewnątrz, wzmacniając komórki twoich neuronów i siatkówki. Czas na sok o ciemnofioletowym kolorze, często ignorowany. Sok z jagód. Są produkty, które chronią i są takie, które pomagają naprawić to, co czas zniszczył. Sok z jagód robi obie te rzeczy. Te owoce są jednymi z najbogatszych naturalnych źródeł antocyjanów, przeciwutleniaczy, które zwalczają stany zapalne i stymulują tworzenie nowych komórek mózgowych, proces zwany neurogenezą. I to nie tylko teoria. Wyróżniające się badanie opublikowane w roku 2020 w Journals of Gerontology, Series A, wykazało, że osoby starsze, które piły codziennie sok z dzikich jagód przez 12 tygodni, znacznie poprawiły swoją szybkość myślenia, pamięć i aktywność neuronalną obserwowaną w obrazach mózgu. Naukowcy przypisali te efekty zdolności antocyjanów do przekraczania bariery chroniącej mózg, zmniejszania uszkodzeń oksydacyjnych w hipokampie i zwiększania produkcji kluczowego białka, czynnika neurotroficznego pochodzenia mózgowego, który sprzyja przeżyciu i wzrostowi neuronów. Jeśli chodzi o oczy, ten sok również pełni kluczową funkcję. Antocyjany chronią komórki zwojowe siatkówki, odpowiedzialne za przesyłanie informacji wzrokowej z oka do mózgu. W rzeczywistości badanie opublikowane w roku 2019 w Molecular Vision wykazało, że stałe spożycie ekstraktu z jagód pomagało zachować strukturę siatkówki u osób starszych, nawet w warunkach uszkodzeń oksydacyjnych. Dlatego sok z jagód jest tak potężny, nie tylko spowalnia degradację, lecz także wspiera regenerację komórek, które utrzymują twój umysł i wzrok aktywne.
Pamiętam przypadek pacjentki imieniem Helen, 74 lata. Opowiadała, że czytanie sprawiało jej trudność. Słowa wydawały się poruszać, a umysł działał wolniej. Zaczęła pić sok z jagód każdej nocy i w kilka tygodni wróciła do rozwiązywania krzyżówek z ostrością, skoncentrowana i uśmiechnięta. Jeśli chcesz spróbować, proponuję. Użyj świeżych lub mrożonych dzikich jagód, około jednej filiżanki. Zmiksuj je z odrobiną wody lub połową banana, jeśli wolisz gęstszą konsystencję. Pij około 90 minut przed snem. Gdy mózg rozpoczyna nocny proces regeneracji, aby składniki odżywcze działały podczas odpoczynku. Sok z jagód nie jest natychmiastowym rozwiązaniem, ale kiedy dostarczysz umysłowi i oczom odpowiednie składniki, reagują, regenerują się nawet po latach zużycia. A teraz przechodzimy do ostatniego soku, który można uznać za najbardziej niedoceniany ze wszystkich. Jest zielony, skromny, a jednocześnie ma imponującą moc ożywiania zarówno mózgu, jak i wzroku. Sok ze szpinaku. Niewiele osób docenia prawdziwą wartość szpinaku dla zdrowia psychicznego i wzrokowego. Wyciskając go, uwalniasz wszystkie jego korzyści. Ta zielona liść zawiera luteinę i zeaksantynę. Naturalne pigmenty magazynowane w plamce żółtej centralnej części siatkówki, odpowiedzialnej za szczegółowe i precyzyjne widzenie. Z upływem czasu poziomy tych związków spadają, pozostawiając plamkę żółtą podatną na uszkodzenia słoneczne, stany zapalne i stres oksydacyjny, główne przyczyny zamazanego widzenia i zwyrodnienia plamki żółtej. Ale ten sok nie tylko chroni, lecz także wspiera funkcjonalną naprawę. Badanie opublikowane w roku 2020 w Nutrients wykazało, że wysokie stężenia luteiny i zeaksantyny pochodzące z zielonych warzyw liściastych wiązały się bezpośrednio z lepszą percepcją kontrastu i większą szybkością wzrokową, zwłaszcza u osób starszych. Mówiąc prosto, widzisz wyraźniej, a twój mózg szybciej interpretuje obrazy. W obszarze mózgu szpinak dostarcza kwasu foliowego, witaminy z grupy B niezbędnej do tworzenia neuroprzekaźników, takich jak dopamina i serotonina, które wpływają na nastrój i motywację. Dodatkowo folat reguluje poziom homocysteiny, substancji, która w nadmiarze może uszkadzać neurony i przyczyniać się do pogorszenia funkcji poznawczych. Badanie przeprowadzone w roku 2018 przez American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że osoby starsze z niskim poziomem folatu uzyskiwały gorsze wyniki w testach uwagi i pamięci, lecz gdy poziomy te były wyrównywane poprzez dietę, funkcje poznawcze poprawiały się znacząco. Szpinak zawiera również witaminę K, która wzmacnia błony neuronalne i uczestniczy w tworzeniu mieliny, ochronnej powłoki umożliwiającej szybsze przekazywanie sygnałów elektrycznych między komórkami mózgu. To, co czyni sok ze szpinaku tak potężnym, to jego naturalna równowaga. Łączy przeciwutleniacze, witaminy i związki przeciwzapalne, które wspólnie odżywiają, chronią i stymulują szlaki neuronowe, które czas pozostawił w uśpieniu.
Jest coś, o czym musisz pamiętać. Szpinak zawiera szczawiany, substancje, które mogą zmniejszać wchłanianie wapnia i nie są zalecane w dużych ilościach dla osób z problemami nerkowymi. Dlatego umiar jest kluczowy przy przygotowywaniu tych soków. Moja rekomendacja jest następująca. Użyj dużej garści świeżego szpinaku. Połącz z zielonym jabłkiem lub połową ogórka, aby złagodzić smak. Wyciskaj tuż przed spożyciem i pij w połowie poranka lub tuż przed lunchem. W tych godzinach organizm najlepiej przyswaja składniki odżywcze bez przeszkód ciężkiego posiłku. Nawet mała porcja może zapewnić poczucie jasności zarówno umysłu, jak i wzroku. Tym samym omówiliśmy już cztery główne soki. Każdy działa w innej części ciała, ale razem tworzą bardzo skuteczną, naturalną strategię wzmacniania zdrowia mózgu i oczu wraz z upływem lat. Następnie pokażę, jak włączyć je w codzienny plan, taki sam, jaki stosuję u swoich pacjentów. Jest prosty do przestrzegania, przyjazny dla żołądka i skuteczny, nawet jeśli zaczynasz później w życiu. Teraz, gdy znasz właściwości każdego soku, pokażę Ci, jak włączyć je do zrównoważonej i stałej rutyny. To schemat łatwy do utrzymania, nawet jeśli masz napięty harmonogram lub wrażliwy żołądek. Kluczem jest synchronizacja z naturalnym rytmem Twojego organizmu, a nie zmuszanie go. Twój mózg i oczy przeprowadzają procesy naprawcze głównie podczas snu. Choć doświadczają też szczytów aktywności w ciągu dnia, zwłaszcza rano i pod koniec popołudnia. Oto jak możesz wykorzystać te momenty. Rozpocznij dzień od soku z marchwi. Pij go krótko po przebudzeniu. Dostarczy siatkówce witaminy A i karotenoidów, składników odżywczych, które pomagają przygotować wzrok i koncentrację na nadchodzący dzień. Jeśli przyjmujesz leki, pij po pierwszym lekkim posiłku. W pierwszych godzinach popołudnia, najlepiej między drugą a czwartą, czas na sok z buraka. To moment, gdy energia zwykle spada, a krążenie zwalnia. Mały kubek może pobudzić umysł i przepływ krwi dokładnie wtedy, gdy mózg potrzebuje tego najbardziej. Wieczorem, około 1,5 godziny przed snem, czas na sok z jagód. Wspiera aktywację mechanizmów antyoksydacyjnych mózgu, promuje produkcję czynnika neurotroficznego pochodzenia mózgowego i chroni włókna nerwowe siatkówki podczas nocnego odpoczynku. A sok ze szpinaku? Najlepiej spożywać go wcześniej, w połowie poranka lub przy obiedzie. Zawartość folatu, witaminy K i luteiny wspiera równowagę neuroprzekaźników i regenerację plamki żółtej, a najlepiej wchłania się, gdy żołądek jest w stanie pośrednim, ani pusty, ani zbyt pełny. Nie musisz pić wszystkich czterech soków codziennie. Możesz je naprzemiennie. Dwa dziennie w zupełności wystarczą, lub skupić się na jednym przez tydzień, a potem zmienić. Najważniejsza jest nie ilość, lecz regularność. Te soki nie są cudownymi lekami, to naturalne narzędzia, które pomagają przywrócić równowagę. Nie czas już ignorować tego, co istotne. Nadszedł moment, by odbudować wewnętrzne systemy, które nowoczesne życie nadwyrężyło, delikatne naczynia siatkówki.
Połączenia między neuronami i obwody pamięci dotknięte stresem, stanami zapalnymi lub po prostu upływem czasu. Może pierwszego dnia nie poczujesz efektów, ale prawdziwa regeneracja nie dzieje się natychmiast. Zachodzi stopniowo, gdy codziennie decydujesz się dbać o swoje ciało. A jeśli zastanawiasz się, czy nie jest za późno, pozwól, że odpowiem. Bez względu na wiek ani na czas, przez który twój wzrok czy umysł były osłabione, zawsze istnieje droga naprzód. I chcę ci pokazać, jak ją osiągnąć. Jeśli dotarłeś do tego momentu wideo, najpierw chcę ci podziękować. To wiele mówi o tobie. Nie jesteś tu tylko z ciekawości czy dla kolejnej chwilowej porady. Jesteś tu, bo ufasz lub przynajmniej wyczuwasz, że nadal jest nadzieja, że twoje oczy mogą znów widzieć wyraźnie, że twój umysł może odzyskać ostrość, że twoje ciało nawet teraz nadal ma zdolność do regeneracji. I pozwól, że powiem ci jedno, masz rację. Przez ponad 3 dekady towarzyszyłem osobom starszym, niektórym w 60., innym w 80., które uważały, że już nie mogą się poprawić. Ludziom, którzy czuli się odłączeni od świata, zapominali imiona lub widzieli zamazane to, co mieli przed sobą. Ale byłem świadkiem, jak najmniejsze zmiany powtarzane z regularnością całkowicie zmieniają życie. Kubek soku z marchwi na początek dnia. Sok z buraka po południu dla rewitalizacji mózgu, sok z jagód przed snem dla wsparcia regeneracji neuronalnej i szpinak dla wzmocnienia koncentracji i wzroku w ciągu dnia. To nie cud, ale źródło impulsu. A czasem właśnie tego potrzebuje ciało. Stałego, świadomego wsparcia. Więc jeśli dziś zdecydujesz się zrobić pierwszy krok, nawet z jednym sokiem lub małą zmianą, już robisz coś potężnego. Bo prawda jest taka, że twój umysł i oczy nie poddały się. Po prostu czekają, aż je właściwie odżywisz. I wszystko zaczyna się od tego, co zdecydujesz się wlać do swojego kubka. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli to wideo dało ci coś wartościowego, pomysł, odrobinę nadziei lub nową perspektywę, będę wdzięczny za lajka i udostępnienie go komuś ważnemu dla ciebie. A jeśli chcesz dalej poznawać łagodne, naukowo potwierdzone sposoby, by pozostać silnym, skoncentrowanym i pełnym energii po 60., rozważ subskrypcję. Publikujemy nowe treści co tydzień, specjalnie dla osób takich jak ty. Opowiedz mi w komentarzach, czy próbowałeś któregoś z tych soków, który najbardziej cię ekscytuje. Uczmy się dalej, dbajmy o siebie i przede wszystkim wierzmy, że wciąż jest wiele do odkrycia. Do następnego razu dbaj o siebie i podtrzymuj ciekawość.